Jest Licja.
Stacji Lublin Główny do stacji Bydgoszcz Główna przez stację Kutno, Włocławek, Aleksandrów Kujawski, Toruń Główny, Solec Kujawski, Bydgoszcz Wschód wjedzie na tor pierwszy przy peronie pierwszym.
Rejewski.
Pociąg jest objęty obowiązkową rezerwacją miejsc. Wagony osiem, siedem znajdują się na początku składu pociągu. Wagony sześć, pięć, cztery, trzy znajdują się w środku składu pociągu. Wagony dwa, jeden znajdują się na końcu składu pociągu. Przesyłki konduktorskie przyjmuje i wydaje kierownik pociągu w wagonie numer cztery. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. O swoje bezpieczeństwo siedemdziesiąt cztery zero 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 zero. Bagaż pozostawiony bez opieki zostanie usunięty i może być zniszczony na koszt właściciela.
To ensure your safety, if you see suspicious behavior or see unattended luggage, please report it to the security service or call the emergency number twenty-two four seven four oh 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 oh.
Pociąg L K A do stacji Łódź Widzew przez stację Stryków, Zgierz, Łódź Żabieniec, Łódź Kaliska, Łódź Chojny, Łódź Dąbrowa stoi na torze ósmym przy peronie drugim. Planowy odjazd pociągu o godzinie piętnastej trzydzieści jeden. Pociąg Intercity Rejewski ze stacji Lublin Główny do stacji Bydgoszcz Główna przez stację Kutno, Włocławek, Aleksandrów Kujawski, Toruń Główny, Solec Kujawski, Bydgoszcz Wschód wjedzie na tor pierwszy przy peronie pierwszym.
City Podlasiak ze stacji Świnoujście do stacji Suwałki. Planowy przyjazd o godzinie piętnastej trzydzieści jeden. Przyjedzie z opóźnieniem około pięć minut. Opóźnienie pociągu może ulec zmianie. Prosimy o zwracanie uwagi na komunikaty. Za opóźnienie pociągu przepraszamy. Pociąg L K A do stacji Łódź Widzew przez stację Stryków, Zgierz, Łódź Żabieniec, Łódź Kaliska, Łódź Chojny, Łódź Dąbrowa stoi na torze ósmym przy peronie drugim. Pociąg Intercity Podlasiak ze stacji Świnoujście do stacji Suwałki. Planowy przyjazd o godzinie piętnastej trzydzieści jeden. Przyjedzie z opóźnieniem około pięć minut. Opóźnienie pociągu może ulec zmianie. Prosimy o zwracanie uwagi na komunikaty. Za opóźnienie pociągu przepraszamy.
Dobre chyba. Coś tam się zatrzymało. Czy to jedzie dalej, to nie wiem, to mi się wydaje. Jedzie jakiś. Tu nie jest chyba ten jasny. A, byczek. Tamten już może pojechał. Ciekawy wekron był w Skierniewicach. Majster to na, nagrał. Ale albo zostało zatrzymane, albo też przejechało.
Pociąg L K A do stacji Łódź Widzew przez stację Stryków, Zgierz, Łódź Żabiniec, Łódź Kaliska, Łódź Hojny, Łódź Dąbrowa odjedzie z toru ósmego przy peronie drugim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzymy Państwu przyjemnej podróży.
Już
Uwaga! Pociąg Intercity Podlasiak ze stacji Świnoujście do stacji Suwałki. Planowy przyjazd o godzinie piętnastej trzydzieści jeden przyjedzie z opóźnieniem około pięć minut.
rusza się.
Opóźnienie pociągu może ulec zmianie. Prosimy o zwracanie uwagi na komunikaty. Za opóźnienie pociągu przepraszamy. Uwaga! Po torze pierwszym przy peronie pierwszym przejedzie pociąg bez zatrzymania.
To ten. Pan się zatrzymuje. Spóźniony pięć minut. Myślę, że to przy tym peronie będzie. W tamtym. No to czekają. Ktoś miał jechać i nie jedzie.